Witam Państwa. Produkcja rozsady pomidorów na podłożu grzejnym. Rośliny wysiane do skrzyneczek w substracie, ale najprawdopodobniej producent użył substratu, który jest stary, nie zawiera dużej ilości azotu albo w ogóle, ewentualnie nie posiada odpowiedniego pH dla roślin. Sytuacja powtarza się praktycznie w każdej skrzyneczce, czy przy mniejszych, czy przy większych roślinach. Po wyciągnięciu kilku roślin z skrzyneczki okazuje się, że system korzeniowy jest bardzo słaby, bardzo ubogi. Świadczy to właśnie o tym, że w substracie jest zbyt niskie pH. Jakie zalecenia? Zalecenia: bardzo szybko opryskać niewielkim stężeniem saletry wapniowej, półprocentowy roztwór. Następnie następne opryski trzeba powtarzać codziennie, ale już nie saletrą wapniową, tylko nawozem zawierającym wapń, e, na przykład CALGREEN, e, też mniejszą dawką niż zaleca producent. Około połowy dawki tego, co zaleca producent w oprysku codziennie, i rośliny powinny się poprawić.